Trójmiasto od lat zna jego pseudonim. Wariat, człowiek, wokół którego narosła legenda, pełna nielegalnych substancji, broni, porwań i podpaleń. Dziesiątki oskarżonych, proces w słynnej szklanej klatce i ewakuację sądu z powodu alarmów bombowych. W tym materiale pokazujemy kulisy działalności jego grupy, kontrowersyjne zeznania i to, co dzieje się dziś, gdy znów jest na wolności. Damian W., znany w półświatku Trójmiasta pod pseudonimem Wariat, przez lata uchodził za jedną z najbardziej rozpoznawalnych i jednocześnie najbardziej kontrowersyjnych postaci lokalnego środowiska przestępczego. Przydomek, który z czasem stał się jego znakiem firmowym, miał nadać sobie sam, jakby od początku świadomie budował wokół własnej osoby legendę człowieka nieobliczalnego, gotowego na wszystko i nieprzewidywalnego w działaniu. Wizerunek ten nie był przypadkowy, bo właśnie na nim oparł swoją pozycję oraz autorytet wśród młodszych i bardziej impulsywnych mężczyzn, którzy zaczęli gromadzić się wokół niego, tworząc z czasem zwartą i lojalną strukturę o wyraźnie przestępczym charakterze. Grupa, którą zorganizował, zajmowała się szerokim spektrum nielegalnych działań. W jej zainteresowaniu znajdował się handel zakazanymi substancjami na dużą skalę, obrót bronią palną, a także czerpanie korzyści z cudzego nierządu. Według ustaleń śledczych działalność ta nie miała charakteru incydentalnego ani przypadkowego, lecz była starannie zaplanowana i konsekwentnie rozwijana przez kilka lat. W marcu dwa tysiące czternastego roku kariera wariata gwałtownie wyhamowała. Funkcjonariusze Gdańskiego Oddziału Centralnego Biura Śledczego Policji, działając przy wsparciu kontrterrorystów samodzielnych pododdziałów antyterrorystycznych Policji, przeprowadzili dynamiczną akcję zatrzymania. Operacja była przygotowywana z rozmachem, co wskazywało na skalę podejrzeń oraz na niebezpieczeństwo, jakie mogło towarzyszyć interwencji. Wraz z Damianem W. zatrzymano dwóch innych mężczyzn, Mateusza K. oraz Dawida L., uznawanych za członków zorganizowanej grupy przestępczej. W trakcie przeszukań domów i pomieszczeń wykorzystywanych przez podejrzanych, policjanci zabezpieczyli trzy sztuki broni palnej wraz z amunicją oraz siedemset tabletek ekstazy. Był to jednak dopiero początek szerszej operacji wymierzonej w środowisko skupione wokół wariata. W ciągu kolejnego roku zatrzymano następnych sześć osób, co znacząco poszerzyło krąg podejrzanych i pokazało, że struktura grupy była bardziej rozbudowana niż początkowo zakładano. Prokurator nadzorujący postępowanie przedstawił oskarżonym szereg poważnych zarzutów. Obejmowały one udział w zorganizowanej grupie przestępczej, obrót znacznymi ilościami substancji oraz handel substancjami służącymi do ich wytwarzania. Według ustaleń śledczych w grę wchodziło nie mniej niż piętnaście kilogramów suszu konopi, nie mniej niż dwanaście kilogramów amfy, około dwa tysiące kilogramów koki oraz co najmniej dwa tysiące tabletek M D M A. Skala ta świadczyła o tym, że działalność nie ograniczała się do drobnego handlu ulicznego, lecz miała charakter hurtowy i przynosiła znaczne zyski.
Na tym jednak lista zarzutów się nie kończyła. Mężczyznom przypisano również handel bronią palną, jej nielegalne posiadanie, a także pozbawienie wolności dwóch osób ze szczególnym udręczeniem. Śledczy ustalili ponadto, że grupa czerpała korzyści majątkowe z uprawiania prostytucji oraz zajmowała się praniem brudnych pieniędzy, starając się zalegalizować środki pochodzące z przestępstw. Działalność ta miała trwać od dwa tysiące jedenastego do dwa tysiące czternastego roku, a łącznie grupie zarzucono popełnienie stu sześćdziesięciu dwóch przestępstw. Wokół wariata zgromadziło się kilkudziesięciu młodych mężczyzn, którzy wykonywali jego polecenia i budowali jego pozycję w półświatku. Grupa miała działać sprawnie i bezwzględnie, a wobec konkurencji stosować metody zastraszania, w tym podpalenia samochodów należących do rywali. Tego rodzaju działania miały jasno komunikować, kto kontroluje określone terytorium i kto rozdaje karty w lokalnym świecie przestępczym. Po zatrzymaniu sytuacja uległa jednak zmianie. Wariat, który wcześniej kreował się na twardego i nieugiętego lidera, w trakcie przesłuchań zaczął składać obszerne wyjaśnienia, obciążając inne osoby. Część współoskarżonych utrzymuje, że jego zeznania w dużej mierze opierają się na pomówieniach i wyolbrzymieniach. Niektórzy z nich podkreślają, że zostali przedstawieni w znacznie gorszym świetle, niż wynikałoby to z rzeczywistości, a ich rola w grupie została przez wariata znacząco przerysowana. Wskazują na nieścisłości w protokołach oraz na pomijanie istotnych szczegółów, które mogłyby rzucić inne światło na relacje między oskarżonymi. Obszerne wyjaśnienia wariata stały się również przedmiotem zainteresowania w internecie. Autor reaktywowanego bloga pod nazwą Poznaj Kapusia w zakładce zatytułowanej Na wariackich papierach publikował fragmenty dokumentów, które miały pochodzić między innymi z protokołów wyjaśnień Damiana W. Wpisy utrzymane są w ostrym, prześmiewczym tonie i przedstawiają wariata jako postać, która z jednej strony budowała wizerunek bezwzględnego gangstera, a z drugiej miała ośmieszyć się występem w teledysku Disco Polo, w którym odgrywa sceny porwania i mafijnej egzekucji. Teledysk miał być nagrany z piosenkarką, która w tamtym czasie miała być partnerką Damiana W. Produkcja muzyczna, która z założenia miała budować wizerunek silnego i bezwzględnego mężczyzny, stała się dla wielu obserwatorów źródłem kpin i uszczypliwych komentarzy. W przestrzeni internetowej zaczęły pojawiać się wpisy wytykające nie tylko jego samego, lecz również ludzi z jego najbliższego otoczenia. Autor jednego z blogów poświęconych przestępczemu półświatkowi opisywał, że Damian miał stworzyć rzekomo potężny gang wspólnie z osobą o pseudonimie Zyga, określaną jako znajomy z więziennych oddziałów ochronnych, drobny złodziej sklepowy i człowiek uzależniony od hery. Tego rodzaju charakterystyki miały podważać mit o profesjonalizmie i sile grupy, przedstawiając ją jako zbieraninę ludzi z kryminalną przeszłością, lecz bez realnej pozycji w hierarchii zorganizowanej przestępczości.
Wariat w swoich wyjaśnieniach miał wskazywać jako członków swojej ekipy między innymi Leszka U. z Gdańska, osoby o pseudonimach Żydek i Świder z Gdyni, Legiona z Kościerzyny, Myrka z Gdyni, Adama S. z Gdyni, Wojciecha T. z Gdańska, a także ludzi znanych pod ksywami Rex i Szarik. Według ustaleń śledczych grupa funkcjonowała wielotorowo, a jednym z obszarów jej aktywności było organizowanie cudzego nierządu oraz wystawianie kobiet przy trasie łączącej Gdańsk z Kościerzyną. Był to odcinek dobrze znany kierowcom i mieszkańcom regionu, a według materiału dowodowego miał stanowić teren kontrolowany przez ludzi wariata. Wokół jego osoby narosło wiele opinii, często skrajnych i wzajemnie sprzecznych. W internetowych komentarzach pod artykułami dotyczącymi przestępstw seksualnych regularnie pojawiały się wzmianki o jego pseudonimie, co miało świadczyć o silnych emocjach, jakie budził. Jednocześnie część współoskarżonych poddawała w wątpliwość sens przypisywania mu tak szerokich wpływów i powiązań. Wątpliwości dotyczyły między innymi relacji z Wojciechem T., postacią od lat znaną w trójmiejskim półświatku. Według wersji przedstawianej przez wariata, znajomość ta miała rozpocząć się podczas jednej z jego odsiadek. Jednak osoby znające realia lokalnej przestępczości podchodziły do tej relacji z dystansem, zastanawiając się, czy człowiek o takiej reputacji jak Wojciech T. rzeczywiście zdecydowałby się na współpracę z kimś o bardziej impulsywnym i medialnym wizerunku. Z relacji wariata wynikało, że to właśnie Wojciech T. miał umożliwić mu kontakt z handlarzem bronią, od którego nabyto między innymi Skorpiona, Kałasznikowa oraz Pepesze. Transakcje te miały odbywać się w sposób maksymalnie ostrożny. Broń nie była przekazywana bezpośrednio z rąk do rąk, lecz pozostawiana w uprzednio ustalonym miejscu, skąd odbierała ją druga strona. Istotne było również to, aby nie była to tak zwana broń z przeszłością, czyli egzemplarz użyty wcześniej w innym przestępstwie. Po sfinalizowaniu takiej operacji wariat nie zatrzymywał uzbrojenia przy sobie, lecz przekazywał je zaufanej osobie, która transportowała je dalej do wskazanej kryjówki. Podobny model stosowano przy obrocie zakazanymi substancjami. W grupie handlowano koką, amfą oraz S U S Z M konopi określanej mianem amnezji, uznawanej za towar lepszej jakości. Według ustaleń śledztwa wariat miał również połączyć dwie strony zainteresowane obrotem benzylometyloketonem, nazywanym w ich żargonie wodą, czyli substancją służącą do produkcji amfy. Jeden z jego współpracowników miał dysponować tym środkiem, natomiast Damian posiadał kontakty umożliwiające jego sprzedaż, dzięki czemu doprowadził do transakcji. Spotkania biznesowe odbywały się w różnych miejscach, między innymi w rejonie cmentarza na Gdańskiej Zaspie. Towar pozostawiano w torbach ukrytych w krzakach lub przy śmietnikach, unikając bezpośredniego kontaktu. Przy kolejnych operacjach wariat korzystał z pośredników i sam obserwował przebieg zdarzeń z pewnej odległości, starając się minimalizować ryzyko bezpośredniego powiązania z transakcją.
Damian W. wywodził się z gdańskiej Żabianki, dzielnicy graniczącej z Sopotem, która przez lata była kojarzona z silnymi wpływami lokalnych grup przestępczych. Niektórzy określali go mianem wychowanka Daniela Z. znanego jako Zachar, zabitego w Gdańsku, Oliwie w lipcu dwa tysiące dziewiątego roku. Wariat zasiadał potem na ławie oskarżonych w tej samej sali numer sto jeden, w której przed laty toczył się głośny proces tak zwanego Klubu Płatnych Zabójców. Na potrzeby tamtej sprawy wybudowano charakterystyczną szklaną klatkę, w której oskarżeni byli oddzieleni od publiczności i mediów. Zachar spędził w niej ponad pięć lat, aktywnie uczestnicząc w procesie. W skład domniemanego klubu mieli wchodzić również Marek R., Siergiej S., Czesław K., znany jako Chester, który po latach został uniewinniony i otrzymał wielomilionowe odszkodowanie za dwanaście lat niesłusznego pozbawienia wolności, a także Mariusz N., Adam S. nazywany Sienia, Andrzej Esz, Tomasz N. i Artur Z., znany jako Iwan, który zmarł w gdańskim areszcie. W tamtym postępowaniu poszukiwano między innymi sprawcy egzekucji Nikodema S. pseudonim Nikoś, uznawanego za jednego z ojców chrzestnych polskiej mafii. Do dziś nie ustalono osoby odpowiedzialnej za te zbrodnie, a samo śledztwo wykazało, że określenie Klub Płatnych Zabójców było w dużej mierze przesadzone i nie odzwierciedlało rzeczywistej struktury. Wariat opuścił zakład karny w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i według dostępnych informacji miał zaangażować się w prowadzenie salonów gier określanych jako kasyna. Jeszcze w listopadzie tego samego roku ponownie trafił do aresztu w związku z podejrzeniem kolejnego porwania. Występował także w charakterze świadka w sprawie salonów gier prowadzonych między innymi przez Artura W., który zmarł w dwa tysiące osiemnastym roku, a także przez Macieja Z., Kamila G. i Sławka M. Proces grupy Wariata kilkukrotnie przerywano z powodu alarmów bombowych, które skutkowały ewakuacją budynku gdańskiego sądu i wprowadzały dodatkową atmosferę napięcia. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku, tuż po wyjściu na wolność, Damian W. miał intensywnie dzielić czas pomiędzy salę sądową a siłownię. W sądzie dokładnie analizował akta swojej sprawy, natomiast w mediach społecznościowych relacjonował treningi i pracę nad formą fizyczną. Pojawiły się pogłoski, że zgłosił się do jednego z organizatorów gal sportów walki z propozycją występu, jednak do takiej konfrontacji ostatecznie nie doszło. Krążyły również plotki o konflikcie z jego byłą partnerką, której życie miało stać się przedmiotem presji i zastraszania. Proces przeciwko Damianowi W., znanemu w środowisku przestępczym jako Wariat, trwał wiele lat i obfitował w liczne komplikacje proceduralne, zanim zapadł końcowy wyrok. Sąd Okręgowy w Gdańsku w lutym dwa tysiące dwudziestego piątego roku ogłosił rozstrzygnięcie w sprawie dużej zorganizowanej grupy przestępczej, którą śledczy przedstawili jako kierowaną przez Damiana W. Do sądu trafił akt oskarżenia przeciwko dziesiątkom osób. Ostatecznie trzydzieści sześć z nich zostało postawionych przed sądem.
Oskarżeni usłyszeli zarzuty obejmujące nie tylko uczestnictwo w zorganizowanej grupie przestępczej, ale także handel zakazanymi substancjami, czerpanie korzyści z cudzego nierządu, przemoc, rozboje, pozbawianie wolności innych osób i pranie brudnych pieniędzy. Przez lata, zanim sprawa trafiła na wyrokowy etap, rozprawy były wielokrotnie odraczane. Częste nieobecności oskarżonych, w tym samego Damiana W., oraz różne proceduralne zakłócenia, jak wspomniane fałszywe alarmy bombowe w sądzie, utrudniały sprawne prowadzenie postępowania. W międzyczasie Wariat pojawiał się także w innych kontekstach kryminalnych, niejednokrotnie trafiając do aresztu za kolejne czyny, co dodatkowo komplikowało jego obecność na sali sądowej i rytm procesu. Gdy wreszcie zapadł wyrok, sąd uznał dziewiętnaście osób za członków zorganizowanej grupy przestępczej, której przewodzić miał Damian W. Pozostali oskarżeni zostali skazani za przynależne im czyny, rozboje, pobicia czy handel zakazanymi substancjami. Wymierzone kary były zróżnicowane, od pół roku do dziesięciu lat pozbawienia wolności. Sąd orzekł także grzywny, przepadek korzyści majątkowych zdobytych w przestępczy sposób oraz obowiązek naprawienia wyrządzonych szkód i zadośćuczynienia pokrzywdzonym. W oficjalnych komunikatach prokuratury i sądu dominowały fakty i suche konstatacje dotyczące zarzutów, liczby oskarżonych i wymiarów kar. Nie pojawiły się szeroko cytowane opinie czy oceny osobowości Damiana W. ze strony sędziów czy rzeczników, ani refleksje nad jego charakterem poza kontekstem prawnym. Jednak sam przebieg postępowania pełen odroczeń i zakłóceń stał się niemym świadectwem skomplikowanej natury sprawy oraz wyzwań, jakie napotykają organy ścigania i wymiar sprawiedliwości przy rozliczaniu rozległych i dobrze ustrukturyzowanych grup przestępczych, którym przewodzi osoba o reputacji i tożsamości tak kontrowersyjnej jak Wariat.